Recenzja książki pod tytułem Buntowniczka z pustyni autorstwa Alwyn Hamilton. Przełożyła Agnieszka Kalus. Wydawnictwo Czwarta Strona. Od zawsze gustowałam w literaturze fantastycznej. Uwielbiam czytać powieści, które mają w sobie nutkę magii i tajemniczości. Kiedyś, jako nagrodę za wybitne osiągnięcia w nauce, moja szkoła zafundowała uczniom książki. Mnie przypadła Buntowniczka z pustyni autorstwa Alwyn Hamilton. Od razu urzekła mnie jej okładka, która wzbudza we mnie ciepłe wspomnienia za każdym razem, gdy na nią spoglądam. Niedługo później okazało się, że to nie jedynie wierzchnia część Buntowniczki z pustyni wryła mi się w pamięci, ale również zawarta w niej treść. Książka ta jest debiutanckim dziełem pochodzącej z Toronto kanadyjskiej pisarki Alwyn Hamilton i otrzymała w dwa tysiące szesnastym roku nagrodę Goodreads Books Awards. Rozpoczyna ona trylogię, a dwie kolejne jej części noszą tytuły Zdrajca tronu oraz Duchy rebelii. Cała akcja powieści toczy się na nieprzebranej w zasobach piasku pustyni, pełnej tajemniczych stworzeń, o których zabobonni mieszkańcy skłonni są opowiadać niekiedy mijające się z prawdą legendy. Stanowi to ważny motyw w książce. Główną rolę odgrywa w niej nastoletnia Amani, która za wszelką cenę pragnie opuścić zmęczoną codzienną rutyną zapomnianą osadę Dustwalk. Posiada ona ponadprzeciętne zdolności strzeleckie, dzięki którym ma nadzieję spełnić swoje marzenia. Jednak poprzez kontakt z tajemniczym chłopakiem Dżinem, Amani zostaje wplątana w konflikt między zbiegłym księciem oskarżonym o zdradę stanu, a ścigającą go armią sułtana. Choć Buntowniczka z pustyni liczy sobie prawie czterysta stron, jej przeczytanie zajęło mi zaledwie trzy dni. Książka napisana jest w narracji pierwszoosobowej, co bardzo ułatwia wczucie się w opisywaną sytuację. Wartka akcja oraz szybkie i nieprzewidywalne jej zwroty czynią powieść niezwykle dynamiczną, w której brak jest przydługich, nudzących opisów otoczenia. Może nie zawiera ona życiowych sentencji i rozważań filozoficznych na ważne tematy, przez co prawdopodobnie nigdy nie wejdzie na listę lektur szkolnych, pomimo tego absolutnie spełnia wszystkie wymogi jako lekka lektura na wakacje, która umili czas pobytu na plaży. Podsumowując, zachęcam wszystkie lubiące książki fantasy nastolatki do zapoznania się z historią zawartą w Buntowniczce pustyni. Jest to niezwykle wciągająca, napisana prostym, współczesnym językiem powieść, idealna na tak zwany zastój czytelniczy lub też po prostu dla osoby gospodarującej zbyt dużą ilością wolnego czasu podczas kwarantanny. Gwarantuję, że będzie ona miłą odskocznią od świata realnego, dostarczającą wielu niezapomnianych emocji i wrażeń. Dziękuję.